Ech.
A czy dziewczyna może zostać Wiedźminem? A czy dziewczyna może zostać Wiedźminem? A czy dziewczyna może zostać Wiedźminem?
Na Iorwetha!
A czy dziewczyna może zostać Wiedźminem?
Po co mu dwa miecze? Gubi je czy co?
Witaj, białowłosy.
W oczach mi się mieni od patrzenia na las. Ostrożnie tutaj!
Pierwszorzędna robota.
Prawda? Skóry pierwsza klasa, a i garbarz sroce spod ogona nie wypadł. Tu kobylarz, gach, tam cielątko nieboże, a i wydrze futerko się znajdzie.
Polujesz?
W królewskiej puszczy nie zapolować, wie to każde dziecko. Zresztą strach teraz między drzewa wchodzić. Co się porobiło z potworami?
Widać w okolicy przybyło pożywienia.
Po mojemu szykuje się wojna.
Niekoniecznie. Scoia'tael napadają na kupców, walczą z wojskiem. Dla trupożerców to idealne warunki.
Znaczy, trzeba zaczekać na lepsze czasy i poprzestać na małym. Jak zresztą uczy dobra księga.
Skąd masz ten łeb?
Kupiłem. Majątek wydałem, ale warto było. W Bindudze nikt nie ma trollowej głowy.
Kto ci sprzedał?
Dymitr. Kto inny odważyłby się trola w leżu zdybać?
A tego Dymitra gdzie znajdę?
Tego nie wiem, ale wieczorem na pewno trafisz na jego kompanów w karczmie.
Odkupię od ciebie tę głowę.
A w życiu łeb jest mój, no i chuj.
Dobrze zapłacę. Chyba że wolisz barter.
Jak już, to możemy zagrać w kości, jeśliś tego wart, oczywiście.
Dzięki. Pomogłeś mi. Chciałbym zagrać w kości.
Z byle kim nie gram. Jak się dowiem, że coś umiesz, to może dam ci szansę.
A czy dziewczyna może zostać wiedźminem?
Nurtuje mnie pewne pytanie. Mówię mu, biorę mieszek albo biorę mieszek i...
Kamraci, taki wniosek.
Co tam nowy?
Może byśmy się tak od czasu do czasu za jakąś uczciwą...
Nowy.
Ech, szkoda gęby otwierać.
Kłaniam się.
Patrzaj ta ludzie! Ktoś coś mówił, czy pierd słyszałem?
Wyglądasz na silnego! Zmierzymy się?
Za mocnyś dla mnie! Masz tu twoją wygraną! Spróbuj się z żelastym Janosem!
Ze mną nie pójdzie ci tak łatwo. Mocnyś! Masz swoje pieniądze. Spróbuj się z grubym Maćkiem.
Mocny z ciebie chłop, ale i ze mnie nie ułomek. Spróbujemy się?
Na jajcach też masz siłę?
Na wielkie jaja Wejopatisa. Masz krzepę. Twoja nagroda. Jest jeszcze jeden. Jak dotąd nikt z nim nie wygrał.
Kto?
Bartosz Szkuta. Znajdziesz go w wiosce.
Wszędzie wokół złodzieje i bandziory.
Tylko bez żadnych awantur. Ma być spokój, jasne?
Jak słońce.
Będę cię miała na oku. Komu dolać piwa?
Pozdrawiam.
Czek! Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego barara, do zie... Witam.
Wiedźmin wszedł. O Matulu, udawaj, że nie widzisz. Nie patrz mu w oczy. Nigdy, przenigdy nie prowokuj Wiedźmina.
W mordę go bij!
Odpuśćcie nam nasze winy, albowiem zbłądziliśmy. Wiedz, że powierzono mi pewną relikwię, lecz ja sam nie mam z niej pożytku. Bogowie nie oświecili mnie w jej kwestii, ale jeśli opatrzność czuwa nad tobą i szczęście ci dopisze, możesz ją wygrać w kości. Zapewne zrobisz z niej lepszy użytek niż ja, ignorant. Szczęście czasem uśmiecha się do ciebie, ale to za mało. Bogowie nie naznaczyli cię, żebyś poniósł dalej moje brzemię. Nagroda może ci przypaść tylko z woli bogów.
Uważaj na lewy sierpowy!
Co się dzieje?
Zawody, brachu! Port zamknięty to i nuda aż w życi strzyka. Dołączycie?
Jakie są zasady?
Zawodnicy wpłacają dole, wygrany ją zgarnia.
Zasady walki.
Robisz wszystko, żeby drugi nie wstał.
Dosyć skomplikowane.
To co? Walczysz, brachu?
Tak.
Świeżak, jaki ty, brachu. Dobry na początek. Wykładaj pieniądze. To jak?
Jestem gotów.
Panowie bracia! Zapraszam do tańca!
Uważaj na lewy sierpowy! Uważaj na lewy sierpowy!
O, nie chciałbym być twoim wrogiem. Bijemy się dalej, bracie?
Powiedz tylko z kim.
Najzdup, zwany Tylcem.
Dziwnie go nazywają.
Wszystko robi na odwrót. Sypia w dzień, najpierw chla, potem dopiero je, a babom do chędożenia każe się ubierać.
Nice dup.
A, pokaż oreny. To jak?
Jestem gotów.
Panowie bracia! Zapraszam do tańca!
Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni! Uważaj na lewy sierpowy! W mordę go bij!
Ej, mistrzu!
Co tam?
Od razu widzę, żeś zawodnik na porządne walki, a nie na tę pijaną hołotę. A oko mam dobre, wierzaj mi.
Nie znam cię.
Mówią na mnie Ziggy Król, bo płacę po królewsku. Wieczorem będę na ciebie czekał pod karczmą. Jeśli chcesz zasmakować sławy i prawdziwych pieniędzy, zagadaj do mnie. Zaprowadzę cię w odpowiednie miejsce.
Toż to po kurwa Ezja! Bijemy się dalej, bracie?
Powiedz tylko z kim.
O, wiedziałem, że traficie na siebie.
Kto to jest?
Mały Doda. Skurwiel żre miód prosto z ula, chleje za czterech, a są tacy, co widzieli, jak pełne wiadro na kutasie wieszał. Lepiej przyszykuj duży mieszek. To jak?
Jestem gotów.
Panowie bracia, zapraszam do tańca!
W mordę go bij! W mordę go bij! Po nerach!
O, nie chciałbym być twoim wrogiem. Gratuluję! Obiłeś mordy największym zabijakom. Gratuluję! Turniej zakończony!
Uważaj na lewy sierpowy! W mordę go bij!
Odpuśćcie nam nasze winy, albowiem zbłądziliśmy.
Pracujesz dla Dymitra?
A ty to kto? Bo widzisz, chojraku, trochę się już gubię. Przysyła cię ta szmata, chłopaki od Fistechu czy Loredo? Gadaj mi tu zaraz.
Słyszałem, że upolowaliście trola.
Nie twój zasrany interes.
Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni! W mordę go bij!
Powiem wszystko.
Zamieniam się w słuch.
Dymit jest na cmentarzu koło Bindugi.
Uważaj na lewy sierpowy!
Wiesz, jak to jest na Wiedźmina i strzygę?
Znowu Wiedźmin.
Nie wiem, powiedz. On obala flaszkę, coś tam próbuje, wreszcie zasypia jak zabity, a ona wstaje rano jako dziewica. Ciupcianko?
Ciupcianko?
Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego barana.
Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni!
Na psa urok.
Do zielonego napotkała tam wiewiór.
Jest tu jakiś dobry płatnerz albo kowal?
Jest mała kuźnia przy murze. Dość prymitywna. Narzędzia pamiętają chyba koniunkcję sfer, ale do naprawy broni wystarczy. Możesz też ulepszyć miecz jakimś znakiem runicznym, czy kazać ozdobić zbroję. Tylko żebyś nie wyglądał potem jak jaskier na otwarciu nowego burdelu. Rozejrzyj się też wśród handlarzy, może Loredo nie rozkradł jeszcze wszystkiego.
To straszne.
Suszy mnie psia krew.
Czego? Co?
Ba!
Może kto kopsnie Orena?
Walą się chłopaki po mordach na draki, postawić Orena żadna w końcu. Hmm. Zachowuj się, Wiedźminie. Hmm. Hmm.
Stawianie na moich chłopaków żaden.
Widoczków się zachciało, co?
Co tam u sąsiada? Ha!
Trochę nie w porę.
Przyjdę później.
Gdzie siekiera?
A czy dziewczyna może zostać wiedźminem?
Czego chcesz?
Mówią, że nikt nie pokonał cię na rękę.
Ano.
Czas to zmienić.
Nie jeden próbował i gówno mu wyszło. To co, idziemy?
Ta.
Dobra, chodź ze mną. Ale teraz, bo potem nie będę miał czasu.
Dobra.
A czy dziewczyna może zostać wiedźminem?
Gotowy?
Możemy zaczynać.
Silnyś jak buchaj. Masz swoje oreny. Kiedyś bawiła u nas kompania najemników pod wodzą Adama Pangrata. Jestem tu najsilniejszy i spróbowałem się za die. Ale ma chłop krzepę nieludzką. Rozłożył mnie jak niemowlę. Jak go gdzie spotkasz, powiedz, że szkutnik pije jego zdrowie.
W porządku.
Po co mu dwa miecze? Gubi je czy co?
Chciałbym zagrać w kości.
Z byle kim nie gram. Jak się dowiem, że coś umiesz, to może dam ci szansę.
Pozdrawiam.
Ech, szkoda gęby otwierać.
Patrzaj ta ludzie!
Pozdrawiam.
Cuda i dziwy!
Bywaj, Roż.
Spodziewałem się tego. Kogóż to ja widzę? Widywałem cię w Wyzimie.
Ktoś coś mówił, czy pierd słyszałem?
I co tam u was słychać, moja droga, w gospodarstwie?
A w dzień wołania dzieciaków.
Ty lepiej uważaj, Wiedźminie!
Co mnie tyka?
Czego?
Ech. No hej.